I ugryźć jak burgera. Fajny sosik, mięsko mięciutkie. O, teraz widać, zobaczcie tą wieprzowinę szarpaną. Naprawdę jest to pyszne.
Ale pyszne. Ale zestaw, no, mega dobry, tylko taki...
Pyszne?
Ja tam czuję cynamon.
Ja mam w ręku paragon. Trzymajcie się teraz, siedzicie?
Siemaneczko.
Siemanko, dzisiaj witamy Was serdecznie z centrum Poznania. Odwiedzimy dzisiaj miejsce z historią.
Znajdujemy się na Placu Kolegiackim, a mianowicie zmierzamy do dawnego baru Caritas. Jest to odświeżona wersja baru Caritas. Byli zmuszeni niestety do zmiany lokalizacji.
Ważne jest, dlaczego ten bar powstał. Powstał z myślą o ludziach potrzebujących, tak, o ludziach, których nie stać na normalne, drogie posiłki, o emerytach, o ludziach niepełnosprawnych.
Potrzebujących.
Mało tego, cała marża ze sprzedaży dań przekazywana jest na Caritas, czyli na finansowanie łaźni, na finansowanie noclegowni.
Dobra, wchodzimy, słuchajcie, do lokalu. Zobaczymy, czy w ogóle wygląda tak jak kiedyś. Pamiętacie, kiedyś on wyglądał trochę jak bar mleczny. No nie ukrywajmy, było tam takie typowa lada, ceraty chyba nawet były na stołach, ale kultowe tutaj były naleśniki, które na pewno skosztujemy, bo wiem, że dalej te naleśniki są w ofercie.
Tak, no taka lada, typowy bar.
Też się tymi naleśnikami lokal szczyci. Lokal jest za nami, więc chodźcie, pokażemy im wejście, bo nawet wejście jest inne i nie wygląda to już jak bar Caritas.
Tak. O, zobaczcie, bar się teraz nazywa Pod Kolegiatą, ale cały czas ma w nazwie tutaj to Bar Caritas, nie? Nie?
Chodźcie, zobaczymy, co dzisiaj mają w menu. Oprócz standardowego widzę, że mają jakieś chyba codzienne zupy dnia. Flaki, kapuśniak z kiszonej kapusty. Danie główne to jest gulasz wieprzowy z ziemniakami, z surówką do wyboru, sznycel wieprzowy z pieczarkami i pieczeń wieprzowa w sosie.
Czyli co?
Czyli codziennie coś zmieniają.
Czyli domowe
Domowe,
Domowe jedzenie.
jedzonko. I ważne, są te naleśniki, co my jako dzieciaki biegaliśmy tam z bitą śmietaną, tak.
sentymentalne naleśniki to się tutaj nazywa, zobaczcie.
No to ja to pamiętam, to wtedy...
Ale to ty latajesz na naleśniki, a ja latałem tutaj na pomidorową. I ja się tego nie mogę doczekać.
Aha.
Czy ona smakuje tak jak wtedy?
O nie. Ja byłem taki słodki pamper. Idziemy. Dobra, mamy już kartę, słuchajcie, menu. Zaraz sprawdzimy, co tutaj mają. Ważne jest to, że oni szczycą się tutaj tym, że wszystkie przepisy dań są robione według starej receptury, bez żadnych mrożonek, bez żadnych jakichś sztucznych dodatków. To jest pyszne, polskie, poznańskie, nie?
Poznańskie, no to jest dużo takiego, no, poznańskiego.
Poznańskie jedzonko. No i od razu widać, zaczynamy, słuchajcie, w menu od trzech chyba podstawowych, znaczy od dwóch podstawowych zup, nie? Zupa pomidorowa.
I żureczek.
Każdy kocha zupę pomidorową i żurek, nie? Trzecia zupa to jest zupa dnia.
Dnia, która dzisiaj to są flaki, nie?
No. Dzisiaj akurat flaki.
Dzisiaj flaki i chyba kapuśniak jeszcze było tam na tym.
O!
No i przechodzimy przez dania główne. To jest schabowy, słuchajcie, to jest rybka. Również znalazły się w karcie dania wege, nie? Także...
I coś dla dzieci nawet jest tutaj zestaw.
O!
I tu są nuggetsy, frytki, ketchup, surówka. Czyli dzieci też coś zjedzą, no.
Dzieciaki też.
Taki fajny, klasyczny zestaw.
I jest pozycja, dla której ja tutaj szczególnie przyszedłem, bo ja chcę to spróbować koniecznie. Szarpana wieprzowina z pieczoną pyzą, nie?
Z konfiturą, słuchajcie, jedliśmy taką pyzę ostatnio w papierówce, była przepyszna.
Pyza wygląda jak hamburger, tak? Z kaczką szarpaną.
Jo.
Ja uważam, że to jest popisowe danie tej restauracji, nie?
Mam nadzieję, że tutejszy kucharz też się popisze, nie?
Da czadu, da czadu, nie?
No.
No brzmi fajnie, szczególnie, że jest ta różnica w tym mięsie, no i myślę też, że w smaku. Zobaczymy, jaka będzie, nie?
Tak. I słuchajcie, i ja już powiem od razu, że ja biorę sobie tą pyzę.
Bierzesz jakąś zupę? Próbujesz?
Wezmę żurek.
Ja biorę pomidorową. No tak jak już na wstępie wspominałem, muszę spróbować, czy ona smakuje tak jak za dawnych lat, jak się za dzieciaka, może za nie dzieciaka, za młodzieniaszka przychodziło i nie miało się kasy. No to ja dzisiaj wezmę schabowego. No kurczę, no ten schabowy mnie tak interesuje, jestem tak ciekaw, jak on będzie podany, bo nie wiem, czy wiecie, ale no kurczę, no jest ile domów, tyle sposobów przyrządzania schabowego. Ja najbardziej lubię tego takiego mocno zbitego, takiego cieniutkiego, mocno spieczonego, taki chrupiący, normalnie jak jeździsz nożem, to tak słychać jak tam takie, no to taki najlepszy będzie.
No pewnie.
Także pomidorowa i schabowy dla mnie.
Ja pójdę dokładnie tym samym torem myślenia, którym kierowałem się, słuchajcie, 10 lat temu, a nawet może i więcej, już 14. Wtedy nie miałem za dużo siana i brałem...
A, czyli nic się nie zmieniło.
No to samo chciałem powiedzieć.
<laughs> Czyli biorę naleśniki z owocami, bo bardzo je wtedy lubiłem. <laughs> I wezmę też naleśniki owocowe, serowo-owocowe i owocowe, żebyście też skosztowali tych przepysznych naleśników, skoro są kultowe. Ja wezmę zupę dnia i to będą flaki. Jestem fanem flaków, lubię takie dziwne zupy, więc kosztujemy, czy ta zupka jest tutaj dobra.
Powiedz mi, Rozi, jak często przychodziłeś do baru Caritas? Oczywiście na Placu Wolności, to jest dawnej lokacji.
Nie, no to ja przyznam się szczerze, że zbyt często na pewno nie chodziłem, ale jeżeli już bywałem w mieście, w Poznaniu, w samym centrum, to oczywiście korzystałem z tego baru. Słuchajcie, ten bar, może trudno w to uwierzyć, on działa już 24 lata. On powstał w 2000 roku.
To jest masa czasu.
To jest masa czasu, ale głównie dlatego, żeby pomóc ludziom właśnie takim potrzebującym, emerytom, słuchajcie, niepełnosprawnym ludziom, czy też ludziom, którzy są na rencie, żeby im dać możliwość zjedzenia dobrego jedzenia za w miarę przyzwoite pieniążki wtedy, nie?
Potrzebującym. Ale zobacz, bo teraz z mojego punktu widzenia dawny bar Caritas był takim typowym barem, można by to nazwać jadłodajnią, lada, podawane na szybko i też miałem wrażenie, że tam było te osoby, jak się tam pojawiałem, czy były te osoby potrzebujące, które przychodziły tam na posiłki, a zobacz, jak teraz obecnie wygląda lokal.
Tak, lokal jest kompletnie zmieniony, wystrój, to już wygląda jak taka prawdziwa restauracja.
Tak dużo i troszkę jest schowany, nie jest tak na pierwszy rzut oka widoczny.
Tak, tak, nie jest widoczny. On się teraz nazywa Pod Kolegiatą, ten bar. Tam na dole cały czas jest ten dopisek, jak pokazywaliśmy na początku, Bar Caritas.
Tak, cały lokal znajduje się w takim podpiwniczeniu, tak?
Ciekawostka jest taka, bo rozmawialiśmy z panią właścicielką tutaj, oni nigdy nie dostawali żadnego dofinansowania od miasta czy od państwa, nie?
Tak, wszystko sami, wszystko...
A cała marża ze sprzedaży dań trafiała na pomoc bezdomnym. Słuchajcie, bar nawet w pandemii nie przestał działać.
Oczywiście ruszyła sprzedaż na zamówienie, na dowóz. I tak, mieli
Cateringi, pani wspominała, że mieli cateringi dla osób, dla seniorów robili.
dla seniorów cateringi robili, tak, także to trzeba podkreślić. I teraz w nowym miejscu starają się powrócić na rynek, nie? Nie? Mikołaj przed chwilą wstał i mówi, słuchajcie, idę zamówić, nie? Co chcecie do picia, nie? Jasiu powiedział kole, ja powiedziałem kole, a Mikołaj mówi, dobra, to ja też sobie wezmę kole. Co przyniósł Mikołaj? Dwie
Wody?
Ale szczerze to ja nie wiedziałem, że chcecie kulę.
wody i soczek.
Jak
No jak?
Ja wziąłem takie uniwersalne picie, żebyśmy mogli sobie polewać ten, nie?
mówiliśmy.
To znaczy, że nas słucha Mikołaj. Zawsze nas słucha.
Nie, Mikołaj po prostu czuje się jak za dawnych lat, nie stać go na kole. <laughs>
O, zobaczcie, trafił już do mnie żureczek. No co, gołym okiem można zobaczyć. Zobaczcie. Zobaczcie to, jakie to jest gęste. Jest kiełbaska, jest ziemniaczek, jest marchewka, jest boczuś, bo widzę, że jest boczuś, jest jajko, jest wszystko. O kurczę, panowie. Warzywka bardzo dobrze zrobione wszystkie. Nie ma twardych warzywek, wszystko dogotowane super. Czuć ten zakwas taki na żurze.
Okej, czyli jest prawdziwy żur, jest prawdziwy żur.
Jest prawdziwy żur, tak. Czekajcie, zobaczę jeszcze z kiełbaską.
No tak, bo kiełbaska w żurku to jest rzecz kluczowa, nie?
Kiełbaska jest miękka, bardzo dobra, nie ma twardej skóry. Kiełbaska się w buzi po prostu rozwala od razu na części pierwsze. Czyli jest bardzo mięciutka i dobrze zrobiona. Boczuś chudziutki, nie ma jakichś tam tłustych rzeczy w tym, nie? Powiem wam jeszcze, jak jajeczko jest zrobione.
Ale powiedziałbyś, że to jest zupka taka jak w domu? Bo często się trafia żurek, pamiętasz jak byliśmy na stacji?
Tak. Tak, to jest bardzo dobre określenie.
Na Orlenie?
To jest...
Pamiętasz jak byliśmy na Orlenie i jadłeś żurek tam? Przypomnijmy im teraz.
Słuchajcie, nie czuć, czuć tylko białą kiełbasę, nic więcej.
Zero kwaśności.
Nie ma tego, no, nie ma tej kwaśności. Jest tylko jak... Słuchajcie, jakbym pił białą kiełbasę tej.
Dobra.
Pyk, no. <laughs> No to tutaj tak się tak nie leci, no. Mało tego.
I myślę, że nawet tam cena była wyższa tego żurku.
No chyba tak. Bardzo dużo jest warzyw. To chyba powoduje to, że ten żur jest taki gęsty, nie? Idą na jakość. Okej, zaczęliśmy od zupy, ale plusik za zupkę.
Go.
Ja spróbuję pomidorowej, ona tak pachnie, nie wiem jak wasze zupy, ale moja po prostu unosi się ten aromat. Ona jest jakaś zabielana. Zobaczymy. Makaronik jest, no wiadomo, no nic więcej tu nie będzie, no ale z makaronem.
A, z makaronem, okej, no.
Fajna, gęsta, taka kremowa bardzo.
Tak. Nie no, naprawdę. Taki smak jak za dzieciństwa. No i tak mi się kojarzy jeszcze, żeby to nikt źle nie odebrał, ale w przedszkolu. W przedszkolu była taka zupa pomidorowa.
Tak? A to bardzo dobrze akurat, to się dobrze kojarzy.
No, to jest naprawdę, no kurczę, ja w domu takie nie mam pomidorowej. Pewno mama się może moja teraz obrazić, ale <laughs> nie, w domu pomidorowej takiej nigdy nie było. Mi zawsze ta podchodziła najbardziej. Taka właśnie trochę zabielana, bardzo fajnie czuć pomidory. Wcale nie jest jakąś oszukaną pomidorową, bo często jest takie, nie wiem, Z rosołu z wczoraj się mówi, tak?
No tak, no tak, no.
No.
To raczej nie jest taka zupa.
I też gęsta, nie? Tak jak żurek.
Jest gęsta, taki, no, taki kurczę, no widać, że to nie jest sama woda, tylko, ale ona jest chyba czymś zabielana, nie wiem, czy jakąś śmietaną, czy
Mhm.
Chyba tak, chyba
Prawdopodobnie tak.
prawdopodobnie śmietaną.
śmietaną, no.
Naprawdę pyszny, normalny, dobra zupa pomidorowa.
No i tutaj mogę powiedzieć, Rozi, twojego żurku jeszcze będziemy trzymać, jakby z ceną, ale Jasiu, twoja zupa pomidorowa kosztowała
No.
Ile?
8 zł.
8 zł. No to jak za darmo.
8 zł.
W tych czasach jak za darmo.
8 zików tej.
I zobaczcie, to jest taka wielka, porządna micha super ciepłej zupki, żeby się rozgrzać i...
Czyli co tak naprawdę, jak ktoś przyjdzie z zewnątrz, też może taką zupką się najeść, nie?
No jak najbardziej tak. No czasami masz taką potrzebę, że na przykład...
Masz 10 zł w portfelu.
No to ja bym wybrał taką opcję zupy.
Zapraszamy na ciepłą
No.
Tak.
zupę tutaj, naprawdę.
Tym bardziej w taką pogodę, jak jeszcze nas niestety otacza, fajnie się jest rozgrzać takim posiłkiem. I to naprawdę, on jest naprawdę dobry.
Rzadko widziałem flaszki w takim kolorze. W sensie, widziałem często flaszki, ale zazwyczaj były bardziej szare. Te są, wydają się być takie, nie wiem, ale fajne, kolorowe, piękne. No dobra, skosztuję je. Inne. Inne niż zwykle. Nie są takie pieprzne, są bardzo delikatne w smaku. Chociaż przepraszam, teraz trochę zrobiło się pieprznie.
Mhm.
Flaszki są przedelikatne. Jeżeli chodzi o same flaczki, one są bardzo, bardzo, bardzo delikatne. Naprawdę rozpływają się w ustach, a to nie jest zawsze powiedziane, że we flaczkach tak jest. One często się ciągną gdzieś tam w buzi.
No tak. Kiedyś połknąłem po prostu i jedna część tego flaka już byłem tutaj, tu w żołądku, a druga cały czas była w buzi. Od tego czasu nie jem flaków. Ale tu widzę, że wszystko jest drobniutko, wszystko ładnie pokrojone. Bardzo chętnie spróbuję.
Wyglądają one naprawdę świeżo i muszę wam powiedzieć, że przybija się lekka słodycz. Są słone, rozgrzewające przez ten pieprz.
Mhm. Ale zobacz, że co jest ważne, kucharz w tych wszystkich zupach nie żałuje warzyw, nie?
Nie żałuję niczego, takie mam wrażenie.
No.
Dobre, nie?
Bardzo mocno czuć tą marchew, nie?
Jest bardzo słodkie, ale nie takie słodkie od cukru, tylko czuć taką słodycz marchewki. Jest to fajne, są drobne ziemniaczki. No ja jestem pod wrażeniem tych flaczków. 13 zł te flaczki.
13 ziko. Chyba też okej cena, co?
Chyba też okej ta cena, naprawdę. Nie, super, rewelacja. Jedzmy i czekajmy na to drugie danie, bo to może być szokujące po prostu. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, panowie. No, nie wiem, jak wy to czujecie, ale pamiętam za starych czasów Bar Caritas nie podawał właśnie w takim stylu. Teraz to wygląda naprawdę restauracyjnie.
No.
Jest przystrojone to miętą, pomarańczą. Tutaj mam te dwa rodzaje naleśników. Jeden jest z serem i owocami, drugi jest z samymi owocami. Mieszane są owoce. W jednym są truskawki, w drugim są brzoskwinie. Spróbujmy śmietanki. Jest chyba domowa, bo jest delikatna. Nie czuć tego sprayu, który jest normalnie w puszce zawsze.
A tak, na pewno.
Nie? Jest robiona tutaj.
To jest zrobione tutaj.
Skosztujemy pierwszego, w którym są truskawki. Skosztujemy taki, słuchajcie, miks. Jak widać, te truskawki są robione niczym z kompociku wyciągnięte, więc ja, panowie, Naleśnik, nie wiem, czy jest robiony na masełku, ale smakuje on przepysznie. Sam smak tego ciasta jest, ciasto jest idealne, cieniutkie. Truskaweczka oczywiście przebija się masakrycznie. Kosztujemy tego drugiego naleśnika, w którym widać, że jest brzoskwinka i serek. Serek myślę, że to będzie taki homogenizowany, dobrze mówię?
Mhm.
I panowie, ten naleśnik w niektórych miejscach jest taki chrupki aż. Ale nie przypalony, tylko chrupki. Komponuje się to po prostu niesamowicie. Rozi, pozwól, że ci dam kawałek.
Mhm. Ale jak ta mięta fajnie robi, nie?
No jest to zajebiste połączenie po prostu.
Kurczę, tak orzeźwia, nie? To jest, przychodzi ta słodycz i nagle ta mięta, nie?
Naprawdę, naprawdę. No. Czuć, że brzoskwinia jest z puszki, a sama truskawka jest niczym wyciągnięta z kompotu. Taka kompotowa właśnie bardzo, nie?
Mhm. Tak.
Ale jest to super połączenie, delikatne. Myślę, że w lato podają to z owocami świeżymi.
To wszystko nie wygląda, jakbyśmy byli w barze, który gdzieś jest związany z Caritasem. Jesteśmy w normalnej restauracji. No nasze dania są tak piękne, tak fajnie udekorowane.
Naprawdę.
Teraz zobaczmy, czy ten schabowy, bo widzę, że jest cieniutki. Czy on...
No.
Słyszycie? Jest.
Jest, robi, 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 skrobie.
Skrobie. Jest, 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 jest. Mamy surówkę, to chyba jest jakiś tak podobny kolesław albo kiszona?
Pani powiedziała, że biała, biała, czyli biała kapustka.
Biała, no to z białej. Ale patrzcie, to masełko jest podane nawet do ziemniaków. Pierwszy raz się z tym spotykam, żeby było dołożone masełko tak po prostu.
Ogólnie ci powiem, że twój talerz wygląda normalnie jak domowy talerz ze schabowym i ze ziemniakami.
No, no. A zaczniemy sobie niestandardowo od ziemniaka. Co to jest?
Pyra.
Dobra pyra. Taka jest fajnie ugotowana, nie jest mączyta.
Dobra pyra. Poznańska?
Na pewno poznańska gdzieś nasz taki kartoflisk, ale jest fajna, bo jest taka jędrna, bo często ziemniaki są takie kurcze, że się rozpadają, mączyte. Nie, to jest taki fajna, jędrna pyrka. Dobra, idziemy do najważniejszego. Zobaczmy schabowego. No jest tak jak lubię. No jest cieniutki.
Jest bardzo cieniutki, Jasiu.
Mega. Oni chyba go kurczę w maglownicy chyba musieli go tak.
Ja też lubię cieniutkie schabowe, no.
No, no zobacz to.
No zobacz jak smak, jestem ciekawy właśnie.
Próbujemy.
No schabowy według mnie tylko powinien być pieprz i sól, nie? Doprawiona, nie? Ewentualnie jakieś tam zioła prowansalskie.
Super. Idealny. No naprawdę idealny schabowy. Dla mnie jego stopień takiego rozbicia, podsmażenia. Pytanie, na czym jest smażony? Czy na smalcu, czy na maśle, czy na oleju? Raczej chyba nie jest na smalcu. Schabowego się powinno smażyć na smalcu. Panierka bardzo dobra, nie jest spalona. Zobaczmy od drugiej strony, bo może czasami też potrafią... O, zobacz, nie.
Oszukać.
Tu wszystko jest naprawdę...
Nie, wszystko w porządku.
Fajne kolory.
Jak ładnie.
On dalej, zobaczcie ile czasu tutaj już jest na stole. A on dalej chrupie, dalej jest taki... O, normalnie można poskrobać sobie.
Rewelacja.
Bardzo dobry niedzielny obiadek domowy. Dychy nie dam, bo dycha to musiało chyba tutaj być jakieś ogromne wow, a to jest naprawdę super pyszny, poprawny schabowy. No taka 9 na 10, tak? No.
To już jest dobry wynik.
No.
I w tej cenie trzeba dodać, Tyle powinny kosztować normalne obiady, po prostu.
No bo tak, bo oni wciąż nie wiedzą, ile my zapłaciliśmy łącznie za to.
Ja już wiem.
Ja też nie wiem.
Za co?
Ja już wiem, ja tam gdzieś sobie kątem oka spojrzałem, tak.
Ty wiesz, ale chodzi o tych naszych widzów kochanych.
Wy niedługo zobaczycie, czekajcie na koniec filmu, dowiecie się. Ale powiem wam jedno, że tyle powinny kosztować zestawy obiadowe. To jest taka idealna cena w tych czasach.
A ja już sobie zajadam z mojego dania pyszne bataciki, słuchajcie. Są bardzo chrupiące na zewnątrz, w środku mięciutkie. Fajnie zrobione. Delikatnie posypane tą papryczką tutaj, taką czerwoną. Cały czas mam w głowie to porównanie z papierówką, nie? Z tą pyzą, nie?
Mhm.
I tu od razu widać różnicę, bo pyza jest przypieczona, słuchajcie. To nie jest tylko gotowana pyza, ona jest ugotowana i jeszcze przypieczona chyba na patelni, co sprawia, że zobaczcie, że ona jest chrupka, nie?
Ojejku.
Tutaj mamy połączenie rukoli, pomidorka, ogórka, szarpana wieprzowina tym razem, nie kaczka, wieprzowina. I widzę też odrobinę sera, ale to, że ona jest przypieczona, wiem, że jestem w restauracji, ale można to, słuchajcie, chwycić w rękę i ugryźć jak burgera. Fajny sosik, mięsko mięciutkie. O, teraz widać, zobaczcie tą wieprzowinę szarpaną. Słuchajcie, czuć tutaj, a tak, rzeczywiście, bo było napisane, czuć słodką konfiturę jakąś, co sprawia, że to mięsko jest takie słodkie, miękkie, słodkie, rozpływające się w buzi.
Mhm.
W połączeniu z tym sosem, to jest jeszcze jakiś sos taki majonezowy, coś w tym stylu, sprawia, że
Ładnie pachnie to bardzo intensywnie, aromatycznie, powiem ci.
słuchajcie, ja to danie mogę porównać do dania z papierówki, jeżeli chodzi o walory smakowe.
No. Czyli jest...
Naprawdę jest to pyszne. To jest czyściutkie mięsko. O, zobacz, Miki.
Mhm.
Ja ci teraz dam spróbować. Nie ma mowy tutaj o żadnych chrząstkach, jakichś żyłkach czy coś takiego.
Dobra.
No i bałem się, podniosłem tutaj do góry tą czapeczkę i zobaczyłem, że jest dużo rukoli. Bałem się, że to popsuje smak, ale nie. To w ogóle nie popsuło, idealnie pasuje. Nawet za bardzo tego nie czuć, tej rukoli.
Ale pyszne. Ale zestaw, no, mega dobry, tylko taki...
Pyszne?
Ja tam czuję cynamon, ale w ogóle się go nie spodziewałem tutaj. To zupełnie co innego oczekiwałem w tym, co się trafiło w tej eksplozji smaków, którą co jakiś czas <laughs> można usłyszeć z twoich ust. Ale nie, fajne, naprawdę pyszne. Ten cynamon zrobił mi tu śmieszną, nie wiem, skupię się bez sensu na tym cynamonie, ale kurczę, naprawdę fajne. Ciekawe, nie jadłem takiego połączenia jeszcze.
I to chyba jest ta cebulka tak doprawiona. Bo sama wieprzowina chyba nie smakowała tak później, ale niesamowicie dobry, zaskakujący smak. To danie mi w ogóle nie pasuje do oferty baru Caritas.
Nie.
Ale ja na przykład się bardzo cieszę, że mi dałeś spróbować, bo jest kurde rewelka.
Ten smak cynamonu przenosi cię w jakieś takie, jakieś, nie wiem, do Turcji albo gdzieś coś takiego.
Naprawdę, chcę gdzieś jakieś inne miejsce. No.
Fajną historię nam tutaj pani właścicielka powiedziała, że to danie właśnie przyśniło się kucharzowi. To mu się normalnie przyśniło. On przyszedł do pracy, opowiedział o tym i tak powstało to danie. I ma naprawdę mega wzięcie podobno tutaj w tej restauracji.
No i ja się nie dziwię teraz czemu.
No. A i co tu dużo mówić, słuchajcie, warto sobie zaznaczyć na swojej mapie kulinarnej to miejsce. Wlecieć tu na pyszną pyzę.
Czy warto? Koniecznie trzeba tutaj zawitać, bo musimy dodać, że idąc tutaj na przepyszne jedzenie, wspomagamy potrzebujących. Całą marżę przekazują dla osoby, które tego najbardziej potrzebują i my, nie dość, że się najemy, pomagamy innym, chcąc nie chcąc.
To jest w ogóle ciekawa koncepcja, nie?
Słuchajcie,
Ale twoja pyza, stary, to było po prostu jakieś flagowe danie, które myślę, że każdy powinien spróbować, bo
Pyza jest tak specyficznym, tak fajnym, ciekawym daniem. Ona normalnie przenosi nas w jakieś takie klimaty, nie wiem, Turcja, gdzieś jakieś kurcze, no jakbyśmy do innego kraju się przenieśli.
no coś ten cynamon gdzieś leci, leci naprawdę, no.
Tak. Jest naprawdę super.
ja mam w ręku paragon. Trzymajcie się teraz, siedzicie? Słuchajcie, za te przepyszne trzy dania, plus zupki oczywiście i napoje, zapłaciliśmy całe 88 zł.
I picie. 88 zł.
No jak za darmo, naprawdę w tych czasach 3 osoby najedzony pokorek za 88 zł.
W tych czasach serio.
No, oby więcej takich lokali.
Także kto ma ochotę dobrze zjeść i dobrze się czuć po tym jedzeniu, bo to jest najważniejsze, zapraszamy pod kolegiatą.
Pod kolegiatą.